Hej, z tej strony Elis i witam Was znów w The Sims 3 i w naszym kole fortuny, który decyduje o naszych zadaniach w grze. Ja to zrobiłam chwilę przed załadowaniem się tego save'u i możecie właśnie na ekranie zobaczyć, co się wylosowało. Są to oczywiście jak zawsze trzy rzeczy. I tak, musimy się z kimś zaprzyjaźnić, musimy znaleźć obiekt do kolekcji i tutaj miałam na myśli to, że na przykład jak fotografujemy, no to jest jakby obiekt, tak, do kolekcji, w sensie, że nie wiem, na przykład nowy temat. I o to właśnie mi tutaj w tym chodziło, chociaż może, czy jakieś kamienie tutaj można dać jako obiekt kolekcjonerski? Chyba nie. Miałam na myśli wtedy na przykład właśnie jak robi się zdjęcia i są nowe tematy. I mamy ubrać Sima najgorzej jak się da. To będzie wyzwanie i to sobie zrobię, myślę, bardziej pod koniec odcinka, jak wrócimy już z Francji. A tymczasem chciałam tutaj zobaczyć, w ogóle jeszcze zanim zacznę prezenty <laughs> ogarniać, to wiem, że ten ekran, na którym grałam, był dość ciemny, ale udało mi się to o tyle ogarnąć, że słuchajcie, jak gram w trybie okienkowym, to wtedy ten ekran jest normalny, więc nie wiem, o co chodzi, ale działa. To jeszcze sobie sprawdziłam, czy na pewno tak się dzieje, że ten obraz jest normalny, w sensie normalne ma kolory, tak działa, więc mogę zacząć grać. Mamy trzy prezenciki do odebrania, mamy od Kasi pozdrowienia z wesela z 4 stycznia, o matko, mamy 23. Przyjmujemy oczywiście, dostaliśmy co? Sztalugę i szkicownik. Uuu, na bogato, tak, oczywiście chcemy się pozdrawić. Nie, bo zarzucam mi tutaj opcję polityczną. <laughs> Pozdrawiam z Francji. Okej, tak, oczywiście. Tu również sobie przyjmiemy, co dostaliśmy. Tort do kręgli. Kurde, Kasia, ale żeś mi tutaj dała prezentów. Cholipka, powiem ci, że dawaj mi proszę więcej prezentów, bo jest na bogato. <laughs> O, nie umiem pisać, no, jest na bogato. Tak. I tutaj również przyjmujemy, dostajemy 300 simelonów. Świetnie, kaska zawsze na propsie. I tutaj pozdrawiam z Francji. Okej, no i to by było na tyle. Jeśli chce ktoś mnie znaleźć na tutaj, na The Sims 3, to zapraszam jak najbardziej, można mnie do znajomków tutaj dodawać. I tymczasem, słuchajcie, właśnie, a propos tych obiektów kolekcjonerskich, jak ja to nazwałam tutaj, Gdzie to jest? Oko architekta, właśnie, o coś tutaj takiego mi chodzi. <laughs> I na przykład nocne życie, no to o, tańczący głupcy, gwiazdorsko, wampir i tak dalej. No, podróż, co by tutaj zrobić? Coś nowego mamy. Chiny, zakochani we Francji. Czy to mi się uda zrobić? Nie sądzę, bo reszta mi tutaj bardzo... Prysznic w puszce. To może nam się uda zrobić. Czy mamy prysznic w puszce gdzieś? Później będę się tym martwić. Musimy się również z kimś zaprzyjaźnić, no i ubrać tego sima. Dzisiaj miałam wam pokazać mniej więcej tutaj, co się dzieje w tej Francji, chociaż szczerze mówiąc, ja tutaj byłam tak często już, że nie wiem, gdzie tutaj iść. Chyba pójdziemy do tej winnicy, jak mówiłam. Może kupimy sobie jakieś nowe winka, żeby móc po prostu napić się w domu czegoś dobrego. Ale gdzie ta winnica była? Chociaż w sumie jest 22. Dopiero, oni muszą spać tutaj do pełnego wypoczynku. Dobra, do 6 niech śpią. I słuchajcie, my widzimy się tutaj z samego rańca, jak oni tylko się wyśpią. I po prostu tutaj przyjdziemy, kupimy sobie wino, zobaczymy, jak tutaj ta winnica, nektarnia wygląda. No. <laughs> Okej, mamy 6 rano, nasze simy już wstają, ale są w bardzo złej kondycji, bo są głodni. Karrie chce się też siku, ona by musiała się wykąpać. W sumie Lorenz wcale nie lepiej. Ale pójdziemy sobie tutaj i może tutaj się ogarniemy trochę w lepszych warunkach niż na tym biwaku. Karrie, wstawaj, wstawaj i chodźcie tutaj, bo szkoda czasu tak naprawdę. Dzisiaj myślę, że będziemy wracać już do domu, do dzieciaków, bo jednak one są tam u dziadków, też nie powinny zbyt długo same tam z nimi być, bo będą za bardzo rozpieszczone. <laughs> Potem wiadomo, jak to dziadki, nie? Dziadki, dziadkowie. Okej, odwiedziła nektarnię, nektarnia, nektarnia. Tutaj zdjęcia Lorenz już robił kiedyś i w tym budynku mamy chyba już wszystkie zaliczone, jakbyś zrobił zdjęcie. Chyba że miejscówka. Czy to nam się zaliczyło? Jezus, nie widzę tutaj, jak mam w prawym górnym rogu okienko od Action i tutaj nie widzę. Nie, mamy już miejscówkę, zdjęcie miejscówki, więc no niestety nam to nie zaliczy jakby nowego typu zdjęcia. A zrobimy tutaj może.
Pierwsze z dziś zdjęcie. No to niestety, to jest pierwsze dziś zdjęcie, to nie jest nic nowego, ale chciałabym, żeby oni sobie coś przekąsili. Czy tutaj coś jest? Mamy lodówkę, więc oni niech sobie coś zjedzą na szybko. Możesz sobie zjeść zupę z puszki. A ty płatki, proszę zjedzcie najpierw. Trochę się tutaj ogarnijcie. Wiem, że to jest dziwne, że przychodzą do nektarni i korzystają tutaj z rzeczy, można powiedzieć, obsługi. Ale oni tutaj są w miarę już rozpoznawalni, im pozwalają, więc niech sobie zjedzą ze spokojem, bo czemu nie. A propos nektarni, tutaj mamy właśnie na dole sklepik, możemy kupić sobie te wszystkie fajne winka, tutaj te nektary, które są wyrabiane z winogrona, które rośnie tutaj zaraz praktycznie obok tego budynku. Jest również takie miejsce być może bardziej do degustacji, gdzie można sobie usiąść z kieliszkiem, skosztować, właśnie popróbować tych wszystkich miejscowych trunków. Na górze natomiast jest właśnie o takiej bardziej, że można się przespać. Nie wiem, czy to jest właśnie dla obsługi, czy tu można również jako taki turysta się zatrzymać, powiedzmy. I mamy również miejsce, gdzie ten nektar można wyrobić samemu. Są dwie maszyny i można właśnie tutaj sobie winko zrobić. I na dole mamy jeszcze taką piwnicę. To w ogóle wygląda, jakby tu właśnie, chciałam powiedzieć, jakby tu były jakieś drzwi, <laughs> przez które można byłoby przejść. Myślę, że możemy sobie zrobić to tutaj, bo tutaj też są drzwi. Ja tutaj kiedyś chyba byłam, bo mi się to przypomina, bo ja tutaj też poodkrywałam różne rzeczy, tak samo jak ta tutaj miejscówka. Ale najpierw, dobra, pójdziemy tam. Ale najpierw typie, ty zrób siku sobie też. Chyba że Karrie pójdzie, jako że... Karrie, a ty nie mogłabyś iść siku? Ty też byś mogła iść. Czy ona wytrzymie? Czy ona wytrzymie? Jeszcze zapchał ten kibel. No świetnie. Chodź szybko na górę i zrób siku tutaj. Weź się wykąp. A Lorenz, jako że jest w trochę lepszej kondycji, chyba że tu możemy coś kupić jeszcze. Kup najpierw. Może ten prysznic wpuszcz. Ona chyba się zasikała. A nie, zdążyła w ostatniej chwili. Okej, możemy sobie kupić grona, stojaki, wytwórcę nektaru. Może kupmy sobie to winogrono. Najwyżej potem będziemy robić jeszcze winogronko, wino. A ty, stary, chodź. Drugi kibel zapchali, po prostu pięknie. Chodź może tutaj badaj, zobaczymy, czy można przejść tu dalej. I co tam jest za tymi drzwiami. Bo tu to ja byłam na bank.
Okej, wchodzimy. Sekretne drzwi. Spróbujmy może zrobić zdjęcie tego. Może to będzie też jakaś nowa rzecz. Miejscówka, nocne życie. Drogi zestaw stereo to też pewnie miałam. Bo ja bardzo dużo w domu rzeczy robiłam. Coś smacznego do sączenia chyba tam było, tak? No nie mogę utrafić. Ale dobra, jesteśmy tutaj w jakimś pomieszczeniu jeszcze. Możemy wziąć sobie monety. I pójdziemy tutaj. Powiem wam, że tutaj nie byłam chyba. Więc chętnie sobie tutaj przejdę, chociaż on powinien się umyć najpierw. Bo on tutaj, dobra. On umyje ze 3 razy ręce, już będzie się lepiej czuł, a potem będziemy zwiedzać dalej tę nektarnię z jego pięknymi tatuażami. No i cudnie, tutaj jesteśmy. Czy gdzieś dalej można jeszcze przejść? A nie. Weź cały, bierzemy, ty. Bierzemy. I oni wszystko psują tutaj.
Oh, Tali Rot.
I zrobimy zdjęcie może tej skrzyneczce. Co tutaj jeszcze jest? Zbieraj wszystko, bierzemy. Co będziemy się szczypać? Ciekawe, co tu ma. No, całkiem niezłe winka. I spróbujemy jak zawsze, będę robić tutaj zdjęcia, bo musimy zrobić ten nowy obiekt.
Oh.
Skrzynia skarbów. Było coś. Trochę krzywo, ale nieważne. Pierwsze, nie, już było, już robiłam. No szkoda, otwórz proszę. Zobaczymy, co tu jest ciekawego.
Oh.
No. Okej, co mamy? Mamy torby z pieniędzmi. I mamy jakieś... O, drogie te rzeczy są. Ale mamy tyle pieniędzy, że nie mam już co z tą kasą tak naprawdę robić. I powiem wam szczerze, że fajnie byłoby, gdyby ci nasi simowie tak naprawdę stracili ten swój <laughs> majątek, bo no naprawdę powiem wam, że jest już łatwo. Jest już łatwo z tym wszystkim. Tu są sekretne drzwi też. Znaczy, tak podejrzewam, że tu jest coś sekretnego. Bo zobaczcie, jak to wygląda. No ale okej, dobra, niech będzie. Dodamy owoce i zrobimy sobie wino. Jeszcze swoje. A Karrie czym się zajmuje? Karrie sobie... Aha, ona sobie kosztuje winka, więc my sobie zrobimy jeszcze własne, ale nie... O, dobra.
Damy te winogrona może, które kupiliśmy. Aha, musimy 10 dodać. No to dodamy w ten sposób. Ok. I wyrabiaj... Wyciśnij owoce, czy wyrabiaj nektar? Podstawowy. Wyrabiaj nektar może. O, zobaczcie. Patrzcie, jakie ma plecy. I wyrabia metodą tradycyjną <laughs> wino. Czyli ugniata stopiskami, mimo że jest brudny, on tą brudną girą tutaj wyciska te owoce. To jest po prostu obrzydliwe. Jesteś Lawrence, tam Lorenz chyba naprawdę obleśny. Co robi Karrie? Karrie cały czas pije. Ona widzę, że tutaj <laughs> trochę za bardzo się chyba wczuła. A namocz się tu w tym oto zbiorniku studni, nie wiem.
Blibort. Gazaj.
Dobra, i on prawie skończył już. <laughs> Teraz się z niego leje. Wyrabiaj nektar. I tutaj teraz co? Aha, teraz maszyna, okej. Teraz maszyna. I zrobimy zdjęcie. Ta w ciuchach tutaj. Myślałam, że ona się chociaż w strój kąpielowy przebierze. On wyrabia tutaj to wino. Ojej, coś tu się zadziało. Dobra, niech naprawi, bo on ma szybkie majsterkowanie i... Aha, jej robi zdjęcia, dobra. A, to może jemu się uda zrobić zdjęcie paparazzi. Chodź tu. Chodź tu i może będzie tematem paparazzi. Nie wiem, czy będzie, ale zobaczymy. Czy to się zrobiło? Jeszcze nie, to się nadal robi, ale dobra, olać to. Idziemy w takim razie... Gdzie możemy iść? On by musiał się najpierw wykąpać, więc on tutaj się wykąpie na szybcika i pójdziemy sobie w jakieś inne miejsce. Może uda nam się zrobić te nowe zdjęcie. Ten nektar jest naprawdę okropny. Nazwijmy go serowa nuta. Jest takie tanie wino, kokosowa nuta. To będzie serowa nuta w sensie od stóp. To będzie tanie wino typu jabol. <laughs> Więc no. Weź nektar i to będzie ich pierwsze wino, które po prostu pewnie trąci samym spirytem. <laughs> Dobra, wzięliśmy to wino, mamy to winko tutaj nasze. Mamy to wino. Jest, serowa nuta. Jakość zła. Ale za 10 simolonów to wcale nie tak źle. Pijało się tańsze. <laughs> Dobra, Lorenz się umyje i idziemy sobie stąd już. Oj, uwielbiam tę muzyczkę z Francji właśnie. Tak mi się kojarzy z filmem Amelia też. To jest tak bardzo, bardzo francuskie. A co to? Co to za wieża? Nikt tu nie mieszka. Co to za Bastylia? Przepraszam bardzo. O, umów się. Umówmy się tutaj. Okej, niech przyjdzie na targ i zaraz się z nim zaprzyjaźnimy. Pierwsze zadanie będzie wtedy
Shurtalosh.
Wykonane.
Warblezort.
Okej, spotkajmy się na miejscu i dalej próbuję robić te foty, no bo co?
Anu. Abigami. Usidurubi.
Co mi zostało z życia, nie? Mój partner, nie, to na pewno mam te zdjęcia już. Tu mi nic. Simowie w okolicy, to też na pewno już mam. Targ, o, targ francuski może.
Stuby Tuhonk. Skij Vada.
Pierwsze zdjęcie dziś. Chyba, że to faktycznie... No żuczki też nie, też się nie łapią. Szkoda. O, przyjechał kolo, dobra. Przyjechał koleś, więc... Wesołe powitanie. To jest on? O tak.
Otazafu. <laughs> Shaba Emble.
Ubazao. Nili.
Rick, Grick, Grick. Harfanarg.
Gadaj o ciemniach. Aha, bo tak, bo ta twoja fotografia.
Ulalabats.
Rozmawiaj o przygodach.
Florb. Salachibana.
Coś mi się tutaj psuje, widzę z tymi napisami, ale wydaje mi się, że to problem jest w tym, po prostu, że gram w trybie
Nabazoo. Blurb.
Hirub.
okienkowym i to dlatego.
Karasa.
Osiągnięcie mocnego ducha. Co to jest? Osiągnięcie... Aha, ćwicz wywiad 5 razy. Dobra. <laughs> Samo.
Skipa Ra.
O, jest przyjaciel. Mamy pierwsze zadanie już wykonane.
Zoo.
Dziękujemy bardzo.
Putan. Shuch Unda.
Wracamy do domu. Mamy tu zakochaną parę. Mamy zakochaną parę. Rób zdjęcie, rób zdjęcie.
Ulazo.
Barko Ah, Daka Morper.
Dwójka moich przyjaciół.
Radashe.
Jest! Nowy obiekt! O to mi właśnie chodziło jako obiekt kolekcjonerski. To właśnie tego typu powiadomienie. O to mi chodziło. Udało się. Dwójka moich przyjaciół. Nowy temat warty 58. Moje wnucze. No jeszcze nie masz wnuczek, wnuczki, wnuka, więc musisz się na razie zadowolić tym, co jest.
Oh.
Możemy wracać. Mamy już dwa zadania wykonane z trzech. Teraz brakuje nam tylko już, że tak powiem, brakuje nam tylko tego najgorszego ubrania. To sobie zrobimy na sam koniec odcinka. Tu w sumie zakochana para we Francji też by było fajnie właśnie zdjęcie ich, bo oni dają sobie kwiaty i w ogóle.
Total.
Kas.
Aż, niestety, nie udało mi się. Straszna pogoda, wracajcie do domu, gdzie wy jesteście? Halo, halo, halo. Raz, dwa, trzy, proszę. Raz, dwa, trzy, wracasz ty do domu. Ale leje, cholipa, co jest? Wiosna. Okej, dzieciaki wróciły już, można powiedzieć, od dziadków z wakacji. I my idziemy do kas w takim razie. Kogo przebierzemy? Tak, wiecie co? Może Karrie, jako że to jest kobieta, chociaż ładną ma tą sukienkę, ale taka letnia. Lorenz ostatnio był chyba przebierany, tak. Więc teraz czas na Karrie. A co? Ten mi się strój podoba, nie chcę na razie go zmieniać, chociaż wiecie, wiadomo, że ten strój jeden, który będzie taki brzydki, czy taki zabawny, czy nie wiem, jakkolwiek to kto nazwie, on będzie wtedy, no nazwijmy to taki przejściowy, bo potem będzie oczywiście zmieniony na normalny, ale no kilka dni tam pewnie w nim polata, <laughs> gdzieś tam po mieście. Ale muszę najpierw przyjrzeć się ciuchom, które ma teraz. Myślę, że ten zmienię, bo ten jest jakiś taki nieszczęśliwy.
So.
I tu ma taki, też całkiem ładny. Weźmiemy ten drugi. No dobrze, to tak się prezentuje nasza Karrie. Uważam, że wygląda naprawdę jak typowa Karyna po prostu. <laughs> No wygląda obrzydliwie. W każdym razie to będzie na dzisiaj wszystko w tym odcinku. W kolejnym będzie tak łaziła praktycznie przez cały czas, więc nie przedłużam tutaj tego masakrycznego <laughs> widoku. I tak, dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Cześć!